Dzień dobry Państwu, kłania się Tomasz Jankowski, Wbrew Cenzurze. Dziś wtorek, Zrozumieć, by przeżyć, a my dziś na Zrozumieć, by przeżyć jak zwykle będziemy mówić oczywiście o Polsce, ale też zaczynamy dla Państwa taki cykl przedwyborczy, powiedzmy, na Wbrew Cenzurze. Mamy w planie rozmowy, no przynajmniej kilka rozmów z kandydatami, też za wiele ich nie zrobimy, no bo do tych wyborów zostało zaledwie kilka tygodni, a taki program typowo o Polsce mamy raz w tygodniu, więc też proszę nam wybaczyć, natomiast będziemy się starać zaprezentować kandydatów różnych opcji. A dzisiaj naszym gościem jest właśnie taki kandydat i debiutant przy okazji na Wbrew Cenzurze, pan Sławomir Ozdyk. Witam serdecznie na kanale.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No i od razu proszę o informację, z jakiej listy pan kandyduje, jaki numer na tej liście, z jakiego okręgu.
Okręg bydgoski to jest czwórka, czwarty okręg, miejsce drugie, lista piąta, czyli z listy Konfederacji. Ja jestem na tej liście przedstawicielem Konfederacji Korony Polskiej pana posła Grzegorza Brauna. No i tyle.
No, czyli jeżeli mamy widzów z Bydgoskiego, to teraz się przysłuchujemy szczegółowo tej rozmowie, bo może to jest właśnie ten kandydat. Panie Sławku, no to ja zacznę od pierwszego takiego pytania. Dlaczego właśnie z tej listy?
Czyli ja i współpracuję od dłuższego okresu czasu z panem posłem Grzegorzem Braunem. Jestem, jak już wspominałem, członkiem Konfederacji Korony Polskiej. Jestem też szefem struktur lubuskich Konfederacji Korony Polskiej, czyli Zielona Góra Gorzów. No tam niestety nie znalazłem się na liście, niestety czy stety. I Komitet Polityczny Konfederacji Korony Polskiej postawił mnie na froncie bydgoskim na miejscu drugim. To miejsce przysługiwało we wcześniejszych rozmowach właśnie partii pana posła Grzegorza Brauna. Ja pochodzę z Nakła nad Notecią. Urodziłem się i wychowałem w Nakle nad Notecią. Tam chodziłem i do podstawówki, i do, i do liceum. Chociaż właściwie to wychowałem się do piątej klasy szkoły podstawowej w Paterku. To jest taka wioska, wieś koło Nakła, dwa kilometry od Nakła, stamtąd pochodzą moi rodzice. Dla ludzi, którzy nie są z okolic, powiem, że niedaleko swoją posiadłość w Chobelinie Dworze, bo pan poseł, pan minister sobie to wyłączył, ma pan minister Radosław Sikorski, więc w tym dworze, w którym on teraz pomieszkuje, ja za bardzo, ale to bardzo młodych lat w poprzednim życiu buszowałem z kolegami, gdyż tam przepływa rzeka Noteć i tam oczywiście się kąpaliśmy. Wtedy nie było basenów, innych takich fikuśnych różnych spa. No więc dla orientacji dla Państwa, Paterek leży koło Nakło, Nakło leży koło Chobelina i to nie jest tak, że Chobelin Dwór To jest jakaś tam, że tak powiem, samoistna struktura. Ona jest, no, pan poseł, można powiedzieć, Radosław Sikorski jest moim sąsiadem.
Rozumiem, że to jeszcze było w czasach, kiedy to nie było tak, jak pan poseł Sikorski określa, strefa zdekomunizowana.
To nie była żadna strefa zdekomunizowana, to była pełna, pełna komuna wówczas jeszcze, ale dwór był naprawdę zaniedbany, opustoszały.
<laughs>
Nie wyglądał tak jak dzisiaj.
Rozumiem.
To trzeba panu posłowi, panu ministrowi przyznać.
Rozumiem. To ja mam pytanie, które nurtuje też wszystkich wyborców i chyba właśnie też tych wyborców, którzy zastanawiają się nad głosowaniem nad Konfederacją. Oczywiście pan się wypowie głównie w swoim imieniu, ale czy gdyby pan został tym parlamentarzystą, gdyby pan został wybrany do Sejmu, to czy pan uważa, że Konfederacja powinna w zależności od tej arytmetyki wyborczej wejść w koalicję jakąkolwiek, czy z Platformą Obywatelską, czy z Prawem i Sprawiedliwością, czy może jednak twarda opozycyjna postawa, niezależnie od tego, ile komu szabel będzie w Sejmie trzeba?
I tak jak pan przed chwilą zaznaczył, wypowiem się tylko i wyłącznie w moim własnym imieniu. Nie jestem za wchodzeniem z jakąkolwiek ze stron, czy to z PiS-em, czy z Platformą, czy też z jakimiś innymi przystawkami w jakiekolwiek koalicje. Uważam, że, i to nie jest żadną tajemnicą, nawet już któryś z mainstreamowych medium zdążyło o tym napisać, że jestem przeciwnikiem jakichkolwiek takich negocjacji. Uważam, że po pierwsze wówczas Konfederacja skończy tak jak wszystkie inne przystawki PiSu. Po prostu starsi, mądrzejsi ją skonsumują i nic z niej nie zostanie. Po drugie, opcja udawania się czy kierowania Konfederacji w kierunku mitycznego środka, złotego środka, mitycznego środka jest opcją z mojej perspektywy złą i fałszywą. Nie ma czegoś takiego w tej chwili w arytmetyce wyborczej, czy też nie ma czegoś takiego, jeżeli będziemy to postrzegali od strony dobra państwa polskiego. Nie ma czegoś takiego jak mityczny środek. Partie muszą się wypozycjonować, muszą się określić, muszą powiedzieć, czy są za Polską, czy też będą mm, reprezentować jakiekolwiek inne opcje, czy to brukselska, czy wschodnia, czy południowa, jest mi obojętne. My jesteśmy w strefie zgniotu, jak to wszyscy często powtarzają, i przede wszystkim powinniśmy reprezentować naszą polską rację stanu. Reprezentacja polskiej racji stanu będzie tylko możliwa, jeżeli opowiemy się właśnie za tą polską racją stanu. Natomiast jeżeli będziemy próbowali, też już x razy to wszędzie powtarzam, stać w rozkroku i zastanawiać się, w którą nogawkę mamy sikać, Wówczas nic z tego nie będzie. Cały czas w innych mediach, w których występuję, <laughs> nie jest ich za dużo, gdyż możemy występować tylko w naszych bańkach medialnych.
No to
Mainstream, jak Państwo wiecie,
właśnie dlatego zapraszamy tutaj, bo my tutaj staramy się pokazać tych, którzy są niedoreprezentowani.
mainstream, jak Państwo wiecie, no przynajmniej część Konfederacji totalnie sekuje. Pan poseł Braun chyba od dwóch lat nie był w żadnym, w żadnym medium mainstreamowym. Jeżeli będziemy próbowali, to też zawsze powtarzam, każdemu zrobić dobrze, to nic z tego nie będzie. Proszę spojrzeć na to, co dzieje się na, za naszą zachodnią granicą. Mówię tutaj o A F D. A F D po czasie pandemicznym, po czasie pandemicznym przeorganizowała swój sposób myślenia. W czasie pandemicznym tam nie było jedności. Jedni się szprycowali, inni nie, jedni mieli um, namordniki na twarzy, inni nie mieli, jedni mieli zaświadczenie, inni tych zaświadczeń nie pokazywali i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Posłowie A F D, ci co mieli papiery, siedzieli na sali plenarnej, ci co nie mieli, siedzieli na balkonie. To wówczas nie wpłynęło dobrze na, na ich postrzeganie w Niemczech i na ich statystyki. Teraz A F D mówi jednym głosem, mówi to, co sądzi i ich e, przekaz jest prosty. Przede wszystkim Niemcy. No i tutaj oczywiście podniesie się zaraz kwik po polskiej stronie <laughs> sceny politycznej, czy na lewicowo-lewackiej stronie sceny politycznej. Ludzie będą od razu mówili, o tu Niemcy, et cetera, jak oni tak mogą? No mogą. My powinniśmy przede wszystkim mieć na uwadze Polskę i naszą rację stanu, a Niemcy mają na uwadze Niemcy i swoją rację stanu. I, i tu nie ma o czym dyskutować, nie ma dziesięciu dróg i droga jest jedna, albo Polska, albo nic. I ja taką drogę reprezentuję.
To jeszcze ostatnie pytanie takie typowo wyborcze, bo ja dlatego zapytałem o tą koalicję, że dużo wskazuje na to, iż bez poparcia Konfederacji bądź jakiejś części grupy posłów Konfederacji nie będzie w przyszłym Sejmie możliwości stworzenia rządu większościowego, czyli po prostu takiego, który będzie działał. A jaki pan przewiduje rezultat wyborczy dla Konfederacji? Czy to będzie ta dwucyfrowy, ten dwucyfrowy wynik, te dziesięć procent? Czy Konfederacja po wyborach ma szansę być trzecią, przynajmniej tą trzecią siłą w polskim parlamencie?
Bardzo bym chciał, aby Konfederacja była trzecią siłą w polskim parlamencie. Dalej powtarzam, iż Konfederacja nie jest aż na tyle silna, aby wchodzić w jakiekolwiek koalicje. Obojętnie z kim w koalicję nie wejdzie, zostanie zjedzona. Natomiast czy Konfederacja będzie trzecią siłą w parlamencie, nie zależy już w tej chwili od nas, tylko od wyborców. Jednakże, jednakże patrząc na to, Iż w Konfederacji w tej chwili jakby ten aspekt narodowy, ten aspekt patriotyczny został troszeczkę zmarginalizowany, no to dzięki takiemu zachowaniu kierownictwa Konfederacji tracimy. Tracimy patriotów, tracimy narodowców, tracimy osoby, którymi Polska leży na sercu. Sam przekaz liberalny, wolnościowy, niskie podatki, grill, trawa, trzy samochody, Malediwy, nie dla wszystkich, nie dla wszystkich, którzy do tej pory wspierali, wspierają Konfederację, jest jedynym. Um, I tutaj, i tutaj będę cały czas, może ktoś powie, iż niepotrzebnie o tym mówię, ale niestety, niestety, widząc po słupkach, widząc po sondażach, po sondażach, um, uważam, że sporo osób, sporo osób zrezygnowało z głosowania na Konfederację. Jakby mówienie Braunem w ostatnim, w ostatniej części kampanii wyborczej nie wystarczy. Nie wystarczy. Nie można jakby naśladować posła Brauna, nie eksponując posła Brauna. I to nie jest żadne tam ukryta kryptoreklama pana posła Grzegorza Brauna, nie to, że ja jestem z Korony i ktoś zaraz powie, no tak, broni tutaj swojego własnego interesu. To widać. To widać. I tak jest moje zdanie, a oczywiście reszta, znaczy tak, inaczej jeszcze. To jest moje zdanie i to zdanie jest wołającego na puszczy, gdyż ja mam tyle do powiedzenia w Konfederacji, co zeszłoroczny śnieg, który już dawno stopniał. No ale przecież od tego jesteśmy, abyśmy mówili prawdę, tak?
No właśnie, ja chciałem tylko powiedzieć, że to dobrze świadczy o samej Konfederacji, że nawet kandydat z miejsca drugiego no, może wypowiedzieć parę krytycznych słów. To jest bardzo dobry sygnał, że jednak w samej Konfederacji funkcjonuje po prostu demokracja i swoboda słowa, no, czyli można powiedzieć, że jesteście wbrew cenzurze. Ale przejdę teraz do pytań, które już dotyczą tych kwestii bardzo palących Polskę, polską rację stanu, na którą się tutaj powołaliśmy, no czyli właśnie tej kwestii ukraińskiej. Ostatnio opublikowaliście Państwo, no formacja Konfederacja, taki rachunek wystawiony Ukrainie, w którym policzyliście pomoc udzieloną Ukrainie na około, czy nawet ponad sto miliardów złotych. Rozumiem, że to jest też taka kontra w stosunku do tego, co ostatnio władze Ukrainy wobec Polski wyprawiają, czyli domagają się coraz więcej, upominają, nawet już te władze polskie na onuce awansowały w nie, u niektórych wypo- wypowiedziach niektórych ukraińskich polityków na czele z Wołodymyrem Zełenskim. To ja zapytam tak prowokacyjnie, czy ten rachunek, gdyby Konfederacja doszła do władzy, zostałby przedstawiony jako stanowisko Polski na arenie międzynarodowej, gdyby Sławomir Ozdyk miał coś do powiedzenia w rządzie R P?
Tak, gdybym ja miał coś do powiedzenia, to oczywiście ten rachunek byśmy przedłużyli.
Od samego początku, i tutaj nikt nie może mi niczego w tym temacie zarzucić, od samego początku mówiłem, iż bezrefleksyjne, bezrefleksyjne wspieranie Ukrainy odbije się nam czkawką. Widzimy to teraz. Oczywiście dzisiaj pan Taras Kaczka, który przedtem powiedział, iż tutaj oni również wprowadzą restrykcje wobec naszych owoców i tak dalej, zaczął się wycofywać, zaczął się wycofywać, ale, ale nie możemy zapomnieć, iż na forum O N Z-u pan Zełenski powiedział to, co powiedział, czyli cały warszawski rząd i jego przystawki, bo w tym temacie możemy mówić, że PiS, trzecia droga, czy czwarta droga, czy dziesiąta droga, cały lewicowy, lewacki mainstream mówił to samo, co Prawo i Sprawiedliwość. Pan Zełenski powiedział, iż ci wszyscy są dokładnie, no nie cytuję, to jest moja interpretacja, wasalami Moskwy. Tak? Tam pan Zełenski mówił o aktorach, et cetera, et cetera.
Tak, tak, o aktorach. Mhm.
Tak, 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 że tutaj przygotowuje coś dla aktora moskiewskiego. No, szanowni państwo, to bardzo poważne oskarżenie ze strony pana Zełenskiego. Jeżeli do tego sobie dołożymy, iż w ostatnim czasie ponownie, po raz kolejny, w Moskwie była pani minister spraw zagranicznych Niemiec, Annalena Baerbock. Jeżeli sobie do tego dołożymy, iż w międzyczasie był kilkakrotnie już wraz z przedstawicielami biznesu minister gospodarki i klimatu, pan Robert Habeck. Jeżeli do tego dołożymy sobie, że Niemcy postanowiły wspomóc Ukrainę potężną kwotą, chyba dwóch miliardów na, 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 na dzień dobry. Jeżeli do tego dołożymy wypowiedzi braci Kliczko, którzy są nieofi- nieoficjalnymi ambasadorami Niemiec na Ukrainie, no to zaczyna nam się tworzyć taki obraz tych malutkich puzli, obraz zmiany patrona. Już tym patronem dla, no chociaż my nigdy tym patronem nie byliśmy, ale no powiedzmy w cudzysłowie, zmiana patrona, czyli przełożenie wajchy w stronę Berlina. Polska dała, co dała. Ja często mam taki cykl na Twitterze, wszystko, co nasze Ukrainie oddamy. To jest tak jakby przeróbka tej, tej, tej pieśni z moich młodych lat, wszystko, co nasze Polsce oddamy. My już oddaliśmy to, co mieliśmy oddać. No i teraz bardzo cynicznie, ale to ten cynizm w polityce jest normalną rzeczą. Gdyby nasi nie słuchali starszych i mądrzejszych, tylko podchodzili do tego zgodnie z racją stanu, no to by tak samo oczywiście postąpili i tego problemu, który dzisiaj mamy, by nie było. Ten problem, mimo wypowiedzi pana Tarasa Kaczki, mimo wypowiedzi pana Zełenskiego, w ogóle nie dotarł do lewicowo-lewackiego naszego polskiego mainstreamu. Oni dalej uważają, że Ukraina walczy za nas i dalej uważają, że powinniśmy Ukrainie bezrefleksyjnie pomagać.
No właśnie, to jest moje pytanie też, bo z-, z-, zazwyczaj jak ktoś podejmuje się krytyki tej pomocy Ukrainie, no to od razu jest kwalifikowany, prawda, jako ruska onuca, jako tam agent Moskwy, Właśnie Grzegorzowi Braunowi często się tam wyciąga, że był w Moskwie, prawda, straszna zbrodnia i tak dalej. No, ale to zróbmy z tego pytanie otwarte. A jaka zdaniem Sławomira Ozdyka powinna być polityka Polski wobec Ukrainy w kontekście konfliktu rosyjsko-ukraińskiego?
Powiem tak, bądźmy pragmatyczni. Oczywiście, że <laughs> dla nas nie jest złą rzeczą, że Rosja walczy z Ukrainą. Mówiąc bardzo cynicznie, tak? No Rosja walczy z Ukrainą i my w ten konflikt się nie angażujemy. Ale spójrzmy, jak robią to Niemcy. Ja nawiązuję ciągle do tych Niemiec, bo mam tutaj bliskie kontakty i widzę to empirycznie, mogę dotknąć tego wszystkiego. No Niemcy ostatnio zaproponowały, że oddadzą sto czołgów. Tych Tigerów jeden, co oni tam mają, Leopardów jeden, przepraszam, jeden A. No z tych, z tych stu wysłali ostatnio dziesięć, z tych dziesięciu Ukraina nie przyjęła nic, no bo były w takim stanie, że trzeba było je poważnie remontować. Przedtem Niemcy dali hełmy, jakieś kamizelki, nie wiem, dwa szpitale polowe, te Madery, czy jak to się nazywa, które wysłali, to też nie za bardzo tam funkcjonowały. Ale koniec końców to Ukraina zwraca się do Niemiec. Proszę sobie zobaczyć, co się dzieje na Ukrainie. Wojna wojną, ale biznes się kręci. Ukraina cały czas pozwala na przesył gazu z Rosji na Słowację, na Węgry, kasuje do Austrii, kasuje za to miliardy. Proszę sobie zobaczyć, że cały czas Rosja sprzedaje różnego rodzaju towary za grube miliardy do Stanów Zjednoczonych. Jak zapytano się sekretarza e, e, odpowiedzialnego właśnie za kontakty z Rosją, dlaczego Stany Zjednoczone dalej kupują od Rosji pierwiastki ziem rzadkich, drewno, skóry, e, ropę. A on powiedział, a dlatego, że gdybyśmy przestali kupować, to to byłoby bardzo złe nie dla Rosji, tylko dla nas, dla Stanów Zjednoczonych. Zobaczcie, co robią Niemcy i inne państwa Europy Zachodniej. Otworzyły w Turcji mnóstwo przedstawicielstw. Któraś z satelit sowieckich, już teraz nie wiem, Kazachstan, Azerbejdżan, Armenia, jak zwał, tak zwał, stała się jednym z największych eksporterów telefonów komórkowych na świecie. Biznes dalej się kręci. Ludzie, którzy nie są tak głupi jak my, wróć, nie my, jak warszawski rząd, robią na tej wojnie poważne interesy. A my oddajemy wszystko za free, utrzymujemy uchodźców ukraińskich w Polsce Jesteśmy poddani praniu, medialnemu praniu mózgu
I twierdzimy, że mamy jakąś moralną wyższość, prawda, w tym wszystkim.
i na tym tracimy. Tak, jesteśmy, mamy moralną wyższość, tak, jesteśmy imperium moralnym, a za chwilę będziemy bankrutem gospodarczym.
I ostatnie pytanie, które chcę zadać, to o Polskę w sojuszach międzynarodowych, w myśli kandydata, w myśli też Konfederacji, bo zazwyczaj to, to, to jest też bardzo taki niedoceniony temat w kampanii wyborczej. No nawet teraz, jak mamy tą wojnę, to, to nie, nie widzę jakiejś żadnej refleksji na polskiej scenie politycznej, więc zapytam konkretnie, czy Polska w NATO, czy Polska w Unii Europejskiej, czy może w jakichś innych organizacjach międzynarodowych?
Sojusze są zawsze dobre, pod warunkiem, że są wsparte czy podparte tym, co mamy tutaj u siebie na miejscu. Więc nie liczmy na sojusze. Nie liczmy na sojusze. Sojusze już mieliśmy w trzydziestym dziewiątym. Teraz również, gdybyśmy zostali najechani przez kogokolwiek, czy to przez Ukraińców, czy przez Rosję, nikt by nam nie pomógł. Nikt, nikt. Państwo wiecie, ten mityczny artykuł piąty, to Niemcy mogą nam wysłać koce, ewentualnie, <clears throat> ewentualnie worki na zwłoki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Sojusze owszem, dopóki, dopóki są dobre dla polskiej racji stanu. Unia Europejska? Tak, ale czy w takiej formie? Teraz Niemcy, no bo Państwo wiecie, jak ta sytuacja na froncie jest, my jesteśmy zaaferowani okresem przedwyborczym. Ukraina to jest główny temat, który w mediach u nas funkcjonuje, ale na zapleczu dzieje się dużo dziwnych rzeczy. Pan Olaf Scholz dąży do unifikacji Unii Europejskiej. Ona ma być jeszcze, jeszcze silniejsza, czy Bruksela, komisarze brukselscy mają być jeszcze silniejsi. Mają decydować o, o wspólnych podatkach, mają decydować o armii, mają decydować o obronie granic. No zobaczcie, jak w tej chwili jest z tym zbożem. Przecież minister rolnictwa z pochodzenia tureckiego, pan Özdemir, wezwał polskiego ambasadora na dywanik, aby go tam przepytać, a co wy tam Polaczki sobie z tym zbożem wyprawiacie, jak wy tak możecie. Więc Unia Europejska, tak? Nie mylić Unii Europejskiej z Schengen, bo to u nas jest tak, że jak wyjdziemy z Unii, to od razu będziemy tutaj paszporty, et cetera, et cetera. Nie mylić Unii Europejskiej z Schengen.
Najczęściej tak.
E, będziemy musieli w kolejkach po wizy stać. To po pierwsze. Unia Europejska owszem, ale czy w tej formie? Dlaczego nie, nie Unia e, e, Narodów? Dlaczego nie wrócić do korzeni Unii Europejskiej? Dlaczego my znowu pakujemy się w tego arbuza z zewnątrz zielonego, a w środku czerwonego? Bo tak w tej chwili powoli zaczyna wyglądać Unia Europejska. Zobaczcie sobie Państwo, Fit pięćdziesiąt pięć, zielony klimat, pięknie, wszystko ładnie. Za chwilę będziecie albo pieszo, albo rowerami w piętnastominutowych miastach robić sobie steki z robaka, bo na nic innego was stać nie będzie. A Nie mówimy wprost, ale nas to nie interesuje. To nie jest, to jest niedobre dla Polski. Dlaczego nie mówimy, że będziemy w tej Unii tak długo, jak ta Unia będzie dla nas dobra? Dlaczego bezrefleksyjnie pchamy się we wszystko? Znaczy nie my. Znowu rząd warszawski podpisuje, co mu podłożą. Pchamy się to, co nam brukselscy komisarze każą. E, tak samo z sojuszami wojskowymi. Sojusze wojskowe, wojskowe owszem, tak, ale pod, pod warunkiem, że podparciem tego sojuszu w Polsce będzie silna armia. I oprócz silnej armii jeszcze silne nasze, powtarzam, nasze służby specjalne, a nie, że w tym kraju każdy sobie biega, już nie chcę powiedzieć jak kto, nie, ale i robi sobie co chce. Więc sojusze, tak, ale sojusze, które są dobre dla Polski, nie dla państw ościennych.
Dziękuję bardzo. Ja pozostawiam oczywiście opinię naszym widzom. Czekamy na Państwa komentarze. A moim i Państwa gościem był dzisiaj Sławomir Ozdyk, kandydat na liście Konfederacji na numer dwa na, w okręgu bydgoskim, jeśli dobrze zapamiętałem. Bardzo dziękuję, Panie Sławku.
Dziękuję bardzo.
I mam nadzieję, że już po wyborach będziemy się tutaj łączyć jako z posłem Sławomirem Ozdykiem. A żegna się z Państwem Tomasz Jankowski. To było Zrozumieć, by przeżyć na Wbrew Cenzurze. Do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnych nagraniach.